Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
Ma ten precjona... No kurde, no co? To...
Musisz coś precyzyjnie zrobić.
O Jezu!
Nie w tą stronę. Nie w tę stronę.
Jak to? Którą?
Tam, w lewo, w lewo.
Come on, Leo.
Już idę. Co ja muszę oglądać twoje dziecko pomarszczone, tak?
No! God, please, no!
To jest taki myk, że to, że ja czasem robię coś głupiego, to nie znaczy, że ja tego nie zaplanowałam. <laughs> Dobra, Marek, wskakuj. To nie jest takie trudne.
Easy!
Ja widzę, jak spadasz w kółko z tej skały generalnie.
Ja też. Jezu, Jezu, nie! Nie, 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 nie. Odbij się, odbij się! To jest okropne.
Dlatego nie chciałam stąd wyjeżdżać.
Patrz.
Bywa, bywa. Ty idziesz do piwnicy.
Eee, oczywiście, że tak.
O kurwa.
Jak będą po nas cisnąć, że jesteśmy słabe, to wy tego nie zobaczycie, a my wam nie powiemy i będzie super. Ale jadę.
Mam nadzieję, że cię nie wywali.
Już wybuchło. <gasps> O Boże!
Szana zawsze jest rusałką, nie widzisz? Nie, nie widzisz tego wewnętrznego, delikatnego piękna?
Oh my god! Wow!
Dab zrobiony. Ale chyba właśnie mnie zacięło.
Nie dość, że czekam osiem godzin, to o jeszcze mu muszę za to zapłacić, bo on robi zdjęcie konia.
Tak.
Mamy lewitującą kuchenkę, nie? Ale
O Jezu, ale się uśmiałam.
Spełniamy marzenie Begrona, będzie garnek w głowie.
Chociaż
Begron to dla, specjalnie dla ciebie.
Nie, ja nie jestem pewna, czy jestem w stanie to zrobić. Czekaj, Dziunia.
Idzie dobrze. Słyszę.
Ida jak rasowy człowiek w horrorze olała mnie i poszła.
I zaolała wszystkich, nie?
A to jest Agnieszka.
Czekaj, chcę się, chcę się zobaczyć.
Say what?
I don't know. I don't think he's that stupid.
Ktoś mnie strzela!
Nie! Run! Nie dam tego spajka!
Niech wirusa weźmie ktoś, kto...
Mam wirusa! Chociaż nie wiem, czy...
Easy! Niech wirusa weźmie ktoś.
Niech wirusa weźmie ktoś.
Wirusa!
W tych wąsach to już w ogóle mrał.
Masz wąsy? Jeszcze nie drapię. No wiem, że mrał. Mrał, mrał hał. Czasu. Przepraszam, ja będę jadła dupę.
Ja nie zmienię tego, że jako jeden jeszcze nie umarłem.
Ojej, ojej, ojej!
To się zatrzymali.
O nie! Ale dobra.
Czemu ja się gdzie indziej zrespiłem?
Wszystko się da.
Właśnie.
Ja pamiętam jeszcze, jak my streamowałyśmy na kamerkach z telefonów.
Tak, i było super.
Mój Telefon, mój telefon dostał tak po dupie, że bateria trzyma w nim teraz dwa razy krócej niż wcześniej. Ale dało
Moja też. Dostałam powiadomienie, że...
<laughs> Przez przypadek kliknęłam, ale niech będzie.
A, okej.
Jak już jest.
Elo?
Tak.
Aż przez przypadek kupiłam nie to, co trzeba.
Cool.
Mam więcej granatów.
Cool.
Elo.
Siemaneczko.
Elo. <laughs> Czy, czy ja się wzięta z zaskoczenia? Nie wiem, co powiedzieć.
Dobry beat.
I tak, słuchajcie, ja zawsze y, wiodłam prym, jeżeli chodzi o uwagi w szkole. Mam taką uwagę w gimnazjum.
Jakoś mnie to nie dziwi.
Mam uwagę w gimnazjum, słuchajcie. E, Joanna Cielecka przechodzi przez zamknięte drzwi. Mam taką uwagę.
Czyli jesteś duchem. Ty przechodzisz przez zamknięte drzwi.
E. Tak, dostałam.
Szala wyciszyła mikrofon. Szala z tego wszystkiego wyciszyła mikrofon.
Uno armaty w cyckach!
Wow.
Wielkie kotlety, obczajcie to.
Tak.
Czajcie, jakie to jest wielkie? To jest prawie wielkość mojej głowy.
A, są dwa.
A są dwa.
Więc... A spoko, palimy kozy, wiesz, taki spokojny czwartkowy wieczór.
Kto tu kupę zebrał dla mnie? Dziękuję.
Proszę.
Wygraliśmy, to teraz proszę o swój, o swój zakład.
O
Ja proponuję zmienić sesję.
Ja nawet...
Ja też proponuję.
Co to jest za...
To ma poroże. <laughs> Jak się nazywa? Mężczyzna sar...
Jeleń.
To był jeleń.
Łoś.
Chciałam powiedzieć, chciałam
Łoś, cokolwiek.
Łoś.
powiedzieć sarniec.
Zootechnik, kurwa.
Ja no, żartuję.
Ej, czemu, czemu Dea wyrzuciłaś miecza, halo?
Dea? Czy cię...
Why?
Ona testuje, jak się banuje.
Dea, odbanuj go natychmiast.
Odbija się chwyt.
Cześć, Tedku.
Siema. No nie, przyszedł Tedek, znowu się wszystko popsuje.
Boże, wypaliście cię leczy. Żyje się.
Tak, Szan, Szana tu jest główna kusicielka, pokazuje ramionczko od stanika, ja nie wiem, jak wy to przeżyjecie.
<gasps> Patrzcie, pokazuję ramionczka, czujcie się zawstydzeni. U, u, ramionczko w prawe, ramionczko w lewo. I tańczymy, nie? Tańczymy, tańczymy.
Ziema! Ducha przyniosłem!
Więcej rzeczy nie biorę. Chyba ekstazy, ale mogę się mylić.
Nasza zjawa.
W końcu poszło.
Mam pomysł.
Ej!
Ja się...
Dea, czemu Streamlabsa? Czy cię pogięło? To jest nasz...
Każdy atak.
To jest nasz przyjazny bot! Nie banuj go! Nie wiem, nasza poczytalność jest niska zarówno w grze, jak... Przepraszam. Tak, aż mnie zdesynchronizowało z wrażenia, ale zgubiłam swoją postać, przyznam szczerze.
Ja myślę, że kupią. Ja myślę, że jakby chętnie się znajdą.
Też myślę.
To, to nie jest tak...
Powiem ci, że na, na każdy towar znajdzie się nabywca.
To... Tak, jakby, wiesz, co krowa to dorowa, <laughs> na każdego przyjdzie pora, nie? Jak wszystko da radę. Jak ma olej kapać, jak nie, no ale to olej nie jest tylko w silniku.
No, o, on tam będzie. Mm.
No.
Mnie tylko na osiedlu wszyscy posądzają o to, że jestem satanistką, bo jak chodziłam do gimnazjum i liceum, to ubierałam się cały czas na czarno. Też skopałam raz dziecko.
Ja nie wiem, czy porównywanie mnie do tortu to jest dobry pomysł.
Czemu? Na wierzchu masz kolorową posypkę.
W sumie tak, na wierzchu mam kolorową posypkę, a w środeczku jest
There. That's her room. Someone couldn't even let her have her privacy.
Dokładnie. No każdy ma jakieś pachy, szanujmy pachy, jakby.
Tak. Każdy... Tak. Kolana też są spoko. Łokcie. Każdy ma łokcie.
Dokładnie.
Nie każdy umie polizać, ale każdy ma.
Dokładnie.
Jezu, odtwarzacz mi się włączył.
O.
O, co to było? Dlaczego szalona nagle odleciała?
Misiek, na kurwie!
Śmierdzisz kupą.
Więc y, już ustały, no, <laughs> ustaliłyśmy, że każdy ma pachy i pachy są spoko. I
Wiesz, gdzieś tam mój boberek jest. <laughs> Ale w moim wieku.
Każdy ma swojego boberka.
Każdy ma swojego boberka, słuchajcie.
To mam ważne pytanie do ciebie, Szana.
Pieprzej. No to weź go w dwie dłonie. A, no. Jabłka są złe. Jabłka, y, jabłka jest to przedmiot, tudzież owoc, który atakuje.
Zraczmy się razem.
O, Jesus. Słyszycie to? Ja wam zraczę jeszcze raz.
Siema, mieczu. Hej, o mieczu.
Ej, potrafi monitor i będzie, lubię ten monitor, mimo że jest szesnaście na dziesięć.
Ja, ja bym wolała, żeby Szana kabum kabum nie robiła. Kabum kabum je. Ale tu nie ma już
Już nie ma druta, już wszystko zdjęłam. To jest mój kolor, to jest... To dzieci powinno otwierać.
Uwaga. Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!
Happy birthday to you.